Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Tematem dzisiejszego czytania jest, jako podjęliście decyzję dotyczącą Waszej wspólnej przyszłości, waszego nowego, wspólnego życia i tak naprawdę kształtowania waszej relacji, tutaj waszego związku. Ja mam wrażenie, że wy macie za sobą jak, jakąś karmę, jakąś lekcję ka, ka, karmiczną, która trwała bardzo długo, bardzo mozolnie i bardzo po, y, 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 po, y, powoli. Ta lekcja dotyczy wasz, waszej rozłąki, waszego, waszego rozstania, tego, tego, że polega na tym, że żebyście mogli być razem, żebyście mogli się połączyć, wy musicie przede wszystkim pokonać to, co was dzieli. A dzieli was jakaś decyzja, czyli żeby być razem, tutaj, tutaj się połączyć, wy musicie podjąć decyzję. I tak naprawdę, gdybyście już podjęli tę decyzję, to już moglibyś, to mogli już być w związku, zacząć, zacząć budować swój związek, swoją, swoją y, relację. To, to jest związek duchowy, połączenie duchowe, miłość duchowa, czyli was tak naprawdę połączy więź y, duchowa, y, ale żeby tutaj osiągnąć tę więź, stworzyć tę więź duchową, ten związek duchowy, y, ale też związek y, małżeński, wy musicie pokonać swoje wewnętrzne blokady, a wtedy od, jeżeli odejdziecie od tych wewnętrznych blokad, czyli waszych lęków, waszych obaw, być może waszych wątpliwości, to wasza sytuacja życiowa odmieni się z takiej, z której nie jesteście za, zadowoleni, na taką, z której będziecie za, zadowoleni. Mam wrażenie, że Wam brakuje takiej bliskości, takiej bliskości fizycznej, namacalnej. No właśnie, bo Wy tę bliskość duchowo i uczuciowo już macie, ale nie łączy, no właśnie, brakuje Wam tej bliskości fizycznej, tej, tej, ponieważ nie jesteście razem. No właśnie, ponieważ nie jesteście razem, jest, i, jesteście, jesteście rozdzieleni. Tutaj, no właśnie, ale jeżeli podejmiecie tę decyzję o waszym połączeniu, tutaj o stworzeniu przez was no, nowego, wspólnego życia, tutaj kształtowaniu waszych, waszych relacji, to musicie najpierw pokonać, tutaj uwolnić się od tych blokad, które, które tak naprawdę was dzielą, które stoją między, między wami. Dopiero, czyli, czyli te trudności tutaj, w, w, po, które stanowią też trudność w podjęciu tej, tej, stanowią nie tylko przeszkodę, ale trudność w podjęciu tej, tej, tej decyzji tutaj, żeby zacząć tworzyć razem, wspólnie coś, coś, coś nowego. No właśnie.
Nowe życie, nowe, nową przestrzeń, nowe, nowe, nowe środowisko, w którym będziecie żyli razem wspólnie. Jeżeli podejmiecie tę decyzję o byciu razem, to będziecie w pełni szczęśliwi. Was połączy pełnia uczuć, czyli moim zdaniem tutaj warto zmierzyć się z tymi przeszkodami, żeby tymi, tymi trudnościami, tymi blo, blokadami wewnętrznymi, żeby się połączyć i żeby być razem. Wy też uwolnicie się od bólu i cierpienia, który jest spowodowany tutaj waszym rozstaniem, waszo, waszo rozłąką. Niejako zrzucicie sobie siebie, przepraszam, sobie, siebie ciężar tego bólu, yy, yy, tego bólu i cierpienia. Yy, wy tu, yy, wy tak, wy tu z czymś, yy, wy tu z czymś walczycie, ale tak naprawdę yy, walczycie z zamkniętymi oczami. Wy yy, jakby nie widzicie tego, z czym, z czym, z czym walczycie i tak naprawdę nie wiecie, z czym bądź z, z kim ewentualnie y, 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 walczycie. Na końcu tej, na końcu tej, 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 komun- tej walki znajduje się komunikacja. Czyli wy tak naprawdę walczycie o komunikację, tylko wy tak naprawdę nie, nie widzicie tego, o co walczycie, a tak naprawdę walczycie o, o wzajemną, wspólną ko, ko, o, o ko, o komunikację, o wzajemną, wspólną wymianę informacji, która Wam obojgu przyniesie szczęście. No właśnie, ale żeby tutaj wywalczyć tę komunikację, trzeba najpierw pokonać, y, trzeba pokonać trudności, y, prze, przeszkody, które y, pojawią się na waszej drodze, ale warto zmierzyć się z tymi przeszkodami, z tymi, z tymi trudnościami.
Ponieważ ta komunikacja, która pojawi się w waszym życiu, ona zupełnie odmieni wasze życie, być może będzie spełnieniem waszych marzeń albo spowoduje, że razem, wspólnie będziecie spełniać swoje marzenia. No właśnie, ale samo wywalczenie tej komuni- tej, tej, tej komunikacji, która przyniesie wam szczęście, nie oznacza koniec walki, bo tutaj trzeba będzie walczyć o utrzymanie tego, no właśnie, wy będziecie być może walczyć o utrzymanie tego, tego, tego kontaktu, tej ko, ko, komunikacji, zwłaszcza że to jest komunikacja na odległość, kochani, bo wy na razie nie jesteście razem, ale wy walczycie o to, żeby utrzymywać so- ze sobą kontakt, nawet jeżeli nie jesteście razem, nawet jeżeli nie jesteście na odległość i wy o to wywalczycie, ale nawet jeżeli tu walczycie, trzeba będzie jakby tutaj dalej walczyć o to, żeby, żeby utrzymać ten kontakt, żeby nie spocząć na laurach, a nawet jeżeli dojdzie do tego kontaktu i będziecie tutaj razem szczęśliwi, to może tak, że będziecie musieli stawać bądź stanąć w obronie tego szczęścia, ale w walce o to szczęście tutaj nie będziecie osamotnieni, bo tutaj będziecie walczyć w ramię, w ramię z tą osobą, z tym, z tym mężczyzną, z tą, z tą kobietą i tutaj razem z, zwyciężycie, a w nagrodę tutaj otrzymacie coś trwałego, coś stabilnego, co będzie wasze wspólne i co będzie spełnieniem waszych marzeń. To może być wasze wspólne nowe życie, wasz związek, wasza, e, e, wasza, e, wasza relacja. E, teraz tak, e, e, no właśnie, ja mam wrażenie, że wy czekacie tutaj na podjęcie decyzji i się doczekacie, bo albo wyczekacie, jak on podejmie tutaj decyzję o waszym wspólnym połączeniu, o waszym związku, tak samo on czeka na e, waszą e, decyzję i mam wrażenie, że wy się też wymienicie, tu, tu jest ta komunikacja, wy się wymienicie informacjami o tym, jaką podjęliście tutaj e, decyzję. No właśnie, e, możliwe, że wy już podjęliście to de-, de-, decyzję i teraz czekacie, co się z tej decyzji narodzi. E, czekacie na to, dokąd tutaj, e, e, zaprowadzi niejako was e, ta e, decyzja. Kochani, e, e, na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje kolejne czytanie.